Cześć mordeczki, witam was w kolejnym odcinku, w którym nieco sobie pogadam. Jeśli odpowiadają Ci takie formy odcinków, to śmiało daj łapkę w górę i zostaw subskrypcję, klikając na ten magiczny czerwony przycisk. Pamiętaj też o dzwoneczku, żeby mieć powiadomienie o każdym nowym filmie. Dzisiaj wracamy jeszcze do weekendu i mimo że mało interesuję się hokejem, to od tego właśnie zaczniemy, bo wydarzyła się rzecz niemożliwa, niesłychana i nieprawdopodobna. W niedzielę o godzinie 18 w Norwegii zaczął się piąty mecz w play-offach między zespołem Storhamar i Sarpsborg. Gospodarze wygrali 2-1 i wszystko byłoby całkiem normalne, gdyby gola na 2-1 nie zdobyli w 217 minucie i 13 sekundzie meczu. Tak, został pobity rekord z 1936 roku, jeśli chodzi o długość trwania meczu, a w momencie gola na 2-1 była w Norwegii godzina 2:33 nad ranem. A przypomnę, że mecz zaczął się o 18. No coś niesłychanego. Nic dziwnego, że hokeiści słaniali się na nogach, ledwo śmigali na tych łyżwach i łapały ich kurcze. Teraz jest 3-2 w rywalizacji i kolejny mecz jest już dzisiaj. No przecież ci ludzie ledwo żyją. Mordy, wiecie co tutaj grać. Andery. Teraz wracamy już do naszej kochanej piłeczki. Trzeba powiedzieć miłe słowa o Interze, który rozegrał w niedzielę niebotyczny mecz z Atalantą Bergamo. Nic nie zapowiadało takiego lania, no ale w 16 minucie strzelanie po rzucie wolnym i takim trochę farfoclu rozpoczął Icardi, no i poszło. 7 minut później było 2-0, a Icardi zdobył swoją drugą bramkę, tym razem z rzutu karnego. 6 minut później Icardi już z hat-trickiem. Przed przerwą dwie bramy huknął jeszcze Banega, a Atalanta odpowiedziała za sprawą Freulera i do przerwy było 5-1. Trzeba powiedzieć, że Inter naprawdę kozacka pierwsza połowa i wychodziło im wszystko, aż miło się oglądało. Pochwalę się też tutaj leciutko. Na mojej grupie, do której Was zapraszam, pisałem, że Inter powinien sobie poradzić bez problemu z Atalantą. Wbijajcie do grupy, link jest w opisie na dole. Po przerwie Gagliardini dorzuca bramkę, a w 68 minucie Banega, który pozazdrościł Icardiemu, również inkasuje hat-tricka. Mecz kończy się wynikiem 7-1, a Inter wygrywa czwarty mecz z swoich pięciu ostatnich i to naprawdę w fajnym stylu. W dwóch ostatnich meczach z Cagliari i właśnie z Atalantą strzelili 12 bramek. Kolejny mecz grają 18 marca na wyjeździe z Torino i będzie trzeba się temu przyjrzeć, bo kurs może być naprawdę kuszący. Aktualnie jest to 1,95. Zostając przy weekendzie, który jest już historią, nie możemy przejść obojętnie obok Roberta Lewandowskiego, który po wygranym meczu 3-0 z Frankfurtem i strzeleniu dwóch bramek również zapisał się złotymi zgłoskami w historii, ale historii Bundesligi i Bayernu Monachium. Dla Lewego była to bowiem 99. i setna bramka w 136 meczach w barwach Bayernu. Pierwsza z dwóch bramek w tym meczu była chyba jedną z łatwiejszych w jego karierze, bo wystarczyło tylko dostawić nogę po podaniu Müllera. Drugą bramkę Lewy strzelił po bardzo ładnym podaniu, o dziwo Robbena, wyczekał bramkarza i setna bramka stała się faktem. Lewy mordo, ciśnij tak dalej, ani się kurde myśl zatrzymywać. To tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Po weekendach albo ciekawych wydarzeniach w świecie sportu i przede wszystkim piłki nożnej strzelimy sobie taki gadany odcinek, więc zapraszam do subskrypcji o tutaj, jeśli oczywiście masz ochotę mnie słuchać. Zapraszam też do mojej grupy dyskusyjnej na Facebooku i na mój fanpage. Zapraszam też na stronę alegole.pl, która jest jedną z najlepszych w Polsce, jeśli chodzi o memy piłkarskie. Wszystkie linki, przyjaciele moi drodzy, macie w opisie filmu na dole z fartem i czekamy na dzisiejszą Ligę Mistrzów. A je!